Myślisz, że żeby mieć piękny ogród, musisz wszystko zasadzić od zera? A co jeśli powiem Ci, że najlepsze, co możesz zrobić, to nie robić nic? To może zabrzmieć kontrowersyjnie, ale po zakończeniu budowy po prostu zostaw ziemię w spokoju. Za kilka miesięcy sama porośnie odpowiednimi do miejsca roślinami, na przykład koniczyną, rumiankiem, złocieniem, komonicą. To będzie Twoja naturalna łąka, pełna prawdziwego pożywienia dla trzmieli, motyli czy pszczół. Nie koś jej częściej niż dwa razy w miesiącu. Niech zakwitnie i żyje, ale to dopiero początek, bo ogród bioróżnorodny to nie tylko kwiaty i trawa. To cały żyjący świat, który sam się reguluje, jeśli tylko mu na to pozwolisz. Zrób miejsce na kompost i dziki zakątek z pokrzywami. Niech będzie on hotelem dla płazów i gąsienic. Zostaw stertę gałęzi. Może tam zamieszka jeż. Nie pozbywaj się z ogrodu czarnego bzu czy leszczyny, bo to naturalne superfoods i pomocnicy gleby. A jeśli masz kawałek piachu czy żwiru, po prostu go zostaw. Nie musisz użyźniać gleby na siłę. W tym miejscu pojawi się zupełnie inny świat roślin, który nie występuje na glebach żyznych, bo różnorodność gleby tworzy różnorodność życia. I to jest właśnie ogród przyszłości, taki, który sam się utrzymuje. Obserwuj nasz profil, jeśli chcesz zobaczyć, jak tworzymy ogród, który żyje w rytmie natury, a nie przeciwko niej. I daj znać w komentarzu, zostawiasz kawałek swojego ogrodu dziki, czy wolisz wszystko pod linijkę?